Yo, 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 a dzisiaj zagramy w CS-a. A, da, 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 w CS-a. Da, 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 w CS-a, yo.
Okej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Aj, biją mnie, biją mnie, biją mnie, odejdź! Uuu! Ja jestem Feniksen, a to jest kolejny odcinek Next serii Counter Strike'a 1.6. Lol, zabili go chyba już dawno. Witam wszystkich bardzo naprawdę serdecznie. Już dawno nie było tego odcinka, dlatego witam. Aj, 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 umieraj. Umieraj, sutku, umieraj! Leż tu ci, Jezu. Ej, dobry jestem. Dobra. A, odejdź, biją mnie. No. No i cóż, już dawno, teraz przerzuciłem się troszkę na Minecrafta, dlatego nagrywam tego Counter Strike'a dla was, moi kochani drodzy wszyscy ludzie. Ujujuju, o. Ty sutku, no! Nie wiem, czemu wszystkich sutków nazywam, ale tak mi zostało jakoś. Miałem rozwód wczoraj, miałem rozwód, o Jezus, o Jezus. A! Odejdź, szatanie! Ej, czekajcie, bo nie umiem kucać, <laughs> Zapomniałem jak się kuca, ale o, okej, dobry jest. No gość pod... Ej, nie, no... Jasno cholera. Ej, a mnie odrzuciło, lol. Okej. Staty 17 do 9, ludzie. To jest moje najlepsze staty od paru lat, chociaż parę lat nie grałem nawet. Tyż ty. W dupę betlejemską. Umieraj! Umieraj! Ty. Ryśtyś! Ryśtyś, no. Dobra. W dupę saboszczaka normalnie. Uhu, nie, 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 nie. Ty sus... Aaaa! O lol, ale się fajnie wypił. Jeszcze go zabiję. A, myślałem. Przykro... Ej, no, nie, nie, no, no. Ja mam taki... Zaniża się mój poziom, ludzie. O, pięknie, najlepsze staty normalnie w mieście. Ojej, ojej, ojej. A! Ty, chodź tu. Aż! W niej kamp jakiś leż, no, dupek. No chodźcie tu! O, pięknie. Patrzcie, jaki kamp. O nie, teraz idę go tak zaciąć, że normalnie będzie kwiczał i jęczał i w ogóle. Uuu, kurde, co ja tworzyłem. Ale trochę za bardzo napalony jestem, bo wiecie, ostatnio normalnie w moim życiu dzieje się naprawdę smutne rzeczy. Nie mogę po prostu, nie mogę wytrzymać. <laughs> Tylko ciągle seks, używki, narkotyki. To jest po prostu wykańczające. Przepraszam was wszystkich. Wiecie, podchodzę do żony, a ta mówi: spierdalaj. Jak mam żyć w takich warunkach? Normalnie ludzie święci, aż nożem chciałem go zaciąć. A to jest flash, flash, go!
Skąd? Gdzie? Leżysz, leżysz i... Gość jak się przykampił. Dobry jest. Kurde, moje staty, a moje staty, moje staty, moje staty, nie mogę... Uff, uff, co za pech. Gość zamiast we mnie strzelać, o lol. Dobra, spoko, jeszcze mnie zabił, lol, dem, dim, dom, dem. Czekajcie, pouczę się do testu. <laughs> Ale pojebałem, pouczę się do testu. Sorry? Gdzie widziałem cię? Uuu, odejdź. Kurde, no. Wow, jestem po prostu zaawansowany gamer. Żeby mnie zabić z noża, no to po prostu trzeba być już lamerem. Ej. Patrz, teraz go dorwę? Jajce z dupy powyrywam. Nie, nie z tego, bo ja... Tue? 30 do 20. O, pso, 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 pso. Tyż ty, a co się przez kot strzelasz? Co? Łapcie! Gość zamiast we mnie strzelać, to gdzieś idzie. Co za down? Loser, loser, strzelają, biją mi, strzelają, biją mi, strzelają, biją mnie, strzelają, biją. Ej! Strzel mi bota. Ups, 36 do 20. O lol! Co ja zrobiłem? Okej. Okay. Cześć, witam wszystkich bardzo. Greedy, tupek. To psychopata. Ej, gość we mnie nie strzelał. <laughs> Haha, wysadziłem go, wiedziałem. Wiedziałem, co za lam. Aaaa! Kurde, ja już przyzwyczaiłem się do speeda w Minecrafcie i teraz dwa razy znaczy. Odejdź! Odejdź! Już powinieneś leżeć, psito. O, pięknie. Pięknie, pięknie, uhu, 39, 21, 24. 40, 23, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot! Co za... Haha! Gość napisał, haha! Haha, napisał, oho, ale zabawny jesteś, o! Yes! Przecież... Oho, bym miał, odejdź, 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 człowieku! Oho! O kurde, skoczyłem się do dżin, dżin, dżin. No jak ja mam grać tym... Zim, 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 zim. Będę teraz udawał kosiarkę. Uhu. Dobra.
O kurde. Chodź tu! Gdzie? Oj. Gość mi pach do ryja przystawił, lol. A teraz ja się przy kampie. Ty, patrzcie, patrzcie, o, schowam się tutaj. No nie! Zakończ. Aaaa! Zauważył mnie! Gin! Headshot, był headshot! O lol, poleciałem, no umieraj. 52, 31, hops, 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 hops. Dobra, ja się z wami żegnam, nareczkę.